Siemano, dzisiaj wam pokażę, jak rozpoznać oryginalną kartę od podróby. Także zapraszam. Pierwsza rzecz to jest kolor karty. E, z tyłu tutaj macie na oryginalną, ona jest taka, a tutaj macie no tą podrobioną, ona jest na przykład taka. Mam też tutaj światło, no i, i jak karta prześwituje, to to jest podróbka. Także no prześwituje i to bardzo mocno. No widać to na kamerze, a weźmy sobie oryginalną. To jest w moim przypadku energia. Czekajcie, tak przyłożę jeszcze. No i nic nie prześwituje jeszcze od tej strony. No nic nie prześwituje, no a w porównaniu do tej to o, już od razu prześwituje. Trzecia rzecz to jest, jak dana karta jest wykonana. Na przykład ta jest taka ten e, letka, a oryginalna jest bardziej ciężka. W sensie no o niewiele, ale jest bardziej, ona jest lepszego materiału tak jakby wykonana. W sensie lepszego tego. Także no, no to też musicie zwrócić uwagę, także nara.